Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale YouTube. Ja mam na imię Paweł, a w tym wideo pokażę Wam, jak zainstalować bezpłatnie i w prosty i szybki sposób portfel do kryptowalut na smartfon, jakim jest Coinomi Wallet. A więc bez zbędnego gadania zaczynajmy. Smartfon Huawei. Wchodzimy poprzez sklep Play, jeśli chodzi o system operacyjny dla Androida, dla iOS-a jest to oczywiście App Store. W wyszukiwarkę wpisujemy nazwę portfela. Klikamy opcję zainstaluj. Oczywiście robimy to tak samo, jak byśmy instalowali aplikację, to jest Messengera, czy też WhatsAppa, bądź też Instagrama, tak więc filozofii tutaj nie ma. Jak widzicie, mamy portfel już zainstalowany, robimy otwórz. Wyświetla nam się informacja o tym, czy chcemy utworzyć nowy portfel, bądź też przywrócić poprzedni. My oczywiście klikamy utwórz nowy. No i tutaj zawsze to powtarzam, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. Czyli, moi drodzy, te słowa kluczowe, które Wam się tutaj pojawiają. Jak widzicie, ja w tym momencie robię fotkę, to jest tylko i wyłącznie na potrzebę tego wideo. No i co, przeczytam tutaj od samego początku. To jest Twoja fraza odzyskiwania. Proszę zapisz to na kartce i trzymaj w bezpiecznym miejscu, tak jak pieniądze. Jeżeli zgubisz frazę odzyskiwania, nie będzie można odzyskać portfela. Znaczy to nic innego jak to, że w momencie, kiedy zainstalujecie taki sobie portfel na smartfonie, bądź też gdzieś na PC-cie nawet, i nie zapiszecie tych słów kluczowych i w momencie, kiedy będziecie mieli jakiekolwiek środki na koncie, czy to będzie 1 dolar, 1000 czy milion dolarów, i zgubicie telefon, bądź coś Wam się po prostu z nim stanie, nie ma możliwości odzyskania nigdy już tych środków. Dlatego zapisujcie to na kartce zawczasu. To podstawa, aby po prostu mieć dostęp do tych haseł w dwóch, a nawet trzech miejscach. Ok, lecimy dalej. Zaznaczamy, iż przechowuję w bezpiecznym miejscu. Cyk dalej. No i teraz po kolei musimy podać te hasła w takiej kolejności, które po prostu były. Tak więc lecimy. Ok, przechodzimy dalej. I tutaj ustalamy sobie nasze hasło dostępu, kiedy będziemy chcieli na przykład wysłać do kogoś środki z tegoże portfela.
I w tym momencie już mamy dostęp do naszego portfela. Wiemy, że hasła są spisane na kartce i wybieramy sobie po prostu kryptowaluty, jakie chcemy mieć na tej aplikacji, czyli na naszym portfelu. Standardowo Bitcoin. Dodajmy sobie też, myślę, Ether, Ethereum i to na początek tyle. Te dwie, myślę, wystarczą. Przejdziemy sobie poprzez panel, to jest z tego portfela do kryptowalut. Zobaczymy, co tam w nim jest w środku. I tutaj zaznaczamy oczywiście, że się zgadzamy na powyższe. I jak widzicie, mamy saldo już swoich kont. Oczywiście są one 00. <laughs> Tak więc, jak widzicie, wchodzimy w Bitcoina. Mamy nasz adres do odebrania bitcoinów. Tutaj macie do góry adres, prawda? W tym momencie macie saldo, możecie wysłać, czyli tutaj w tym miejscu wpisujemy kogoś adres, do którego chcemy te bitcoiny wysłać. To samo w przypadku Ethereum, podobnie odbierz adres Ethereum, wyślij, również do kogoś ta sama opcja. No i tutaj mamy bardzo dużo fajnych rzeczy, ponieważ możemy z tego, co widzę, sprawdzić sobie. Dobra, zgadzam się. Aha, tu mamy wymianę pomiędzy, jak już macie środki na tym portfelu, na przykład Bitcoina, możecie sobie bezpośrednio wymienić tu w tej aplikacji już Bitcoina na Ethereum na przykład, nie? W zależności jakie te krypto macie. Karty podarunkowe i różnego typu takie rzeczy, tak więc ustawienia, adres book. Aplikacja na pewno jest bardzo miła w obsłudze, bardzo fajna, bardzo pomocna. Tak więc tyle, jeśli chodzi o to wideo. Jeśli to wideo Ci się podobało i było dla Ciebie pomocne w jakiś sposób, oczywiście zostaw łapkę w górze, daj obojętnie jaki komentarz, żeby po prostu pozycjonowało ten film w sieci, żeby ludzie po prostu dowiedzieli się, jak w łatwy i prosty sposób zainstalować ten bezpłatny portfel do kryptowalut. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, nie zapomnij tego robić, naciśnij, to jest ten czerwony przycisk subskrybuj, dzwoneczek, żeby Cię nie ominęły kolejne wideo. Tak więc dzięki wielkie, do usłyszenia w następnym materiale. Pozdrawiam, cześć.